Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Pepolek, a dzisiaj kolejny odcinek Detroita. Czekaj. Tak, dobrze, dobrze. Bo pokićkało parę rzeczy i musiałem na nowo odpalać ten fragment, bo nie odpaliło mi się nagrywanie, o dziwo. Jakbyście mogli, to zostawcie łapkę, subka. No i co tam chcecie? Komentarz może jakiś. No. Ja już wiem, co będzie po tym, także i wiem, gdzie czego szukać. Także dla mnie jest łatwiej, ale tak jakby trochę oszukałem grę, nie? Tutaj coś było przedtem do przeskanowania. Chyba. Dobra, idziemy na górę. No właśnie, w tej sprawie. Zmienić wygląd.
O, nowy ciuch jest. Dlaczego nie mówiło a to weź się przebierz. Mi się wydaje, że na blond weźmiemy kolor. Ciachuj, ciachuj. I będzie dobrze. A zobaczmy w białym. Nie. Czarnym. Nie. Blond. Blond jest najlepszy. Uwaga, zamknijcie oczy. O.
Okej. No nie, niezbyt okej, ale wiadomo, o co chodzi.
Na razie to wszystko. Dziękuję.
Gliniarze przeczesują okolice na wypadek, jakby ktoś coś widział.
Dobra, powiadom mnie, jak na coś trafią.
Co z tym zrobisz, co?
No jeszcze nie wiem. Dobra, 45.
Wsiadła do pierwszego autobusu i została w nim na pętli. Nie miała żadnego planu, kierował nią strach.
Androidy nie czują strachu.
Ale defekty tak. Mogą nimi zawładnąć emocje, a wtedy działają irracjonalnie.
Ale i tak nie wiemy, dokąd poszła.
Nie miała planu i dokąd pójść. Może jest blisko.
Bardzo blisko.
Może.
Ralph zdobył jedzenie dla dziewczynki. <laughs> Specjalnie dla niej. Prezent. Żeby naprawić wcześniejsze błędy. <laughs> Ralph przyrządzi. Wszystko będzie jak u ludzi. Ludzie lubią mięso. Chodź. Chodź, usiądź sobie.
To miłe z twojej strony, Ralph, ale musimy już iść.
Iść?
Mhm.
<laughs> Nie, pójdziecie, kiedy dziewczynka zje śniadanie. <laughs> Zjemy sobie razem jak rodzina. Wiesz, ojciec, matka, no i córeczka. <laughs>
Nie, Ralph. Wyjdziemy teraz. Chodź, Alice.
Dziewczynka nigdzie nie idzie.
Żeby się nie zdziwił. O, o.
Ludzie tego nie jedzą, Ralph.
Fałsz! Jedzą martwe zwierzęta, Ralph to wie!
Chyba jej nie skrzywdzisz, prawda? Lubimy się. Pamiętasz?
Nie, Ralph nie chce skrzywdzić dziewczynki. Chce tylko, żeby coś zjadła. To wszystko.
W porządku. Zjemy razem, tak? Jak rodzina.
Tak lepiej. Ralph zadał sobie dużo trudu, żeby zdobyć jedzenie dla dziewczynki. Byłoby niegrzecznie, gdyby odmówiła. Prawda? <laughs> Super. Będzie super. Pyszności, zobaczycie, pyszności, pyszności. Ojciec, matka, córeczka.
Proszę, Kara, nie chcę tego jeść.
Co powiedziała?
Że nie ma ochoty tego jeść.
Może jej się nie podoba. <laughs> Może przywykła do lepszej kuchni. Ale Ralph przyrządził to dla niej, więc będzie to jeść!
Może jednak.
Smacznego. Jedz.
Dobra.
Jedz! Jedz.
Znalazłam ciało na górze. Zabiłeś tego człowieka, tak?
Nie? Nie, był już martwy, gdy Ralph go znalazł.
No.
Zabiłeś człowieka, Ralph. Nie wypieraj się tego! Nienawidzisz ludzi, a jesteś jak oni, jesteś mordercą!
Ralph nie chciał go skrzywdzić! Nie. Tylko... Ralph nie panuje nad gniewem. Kiedy wpadnie w złość, Ralph nie wie, co robi. Staje się głupi. Nienawidzi. Ralph przeprasza. Chciał się tylko zaprzyjaźnić.
Pozwól nam odejść.
Jest tu ktoś? Na płocie były ślady tyru. Wiem, że był tu jakiś android.
Nie fajnie.
Szukam androida AX400. Widziałeś go?
Ralph nikogo nie widział.
Na płocie były ślady tyrium. Wiem, że był tu jakiś android.
Ralph zadrapał się przechodząc. To krew Ralpha.
Nie bój się. Nie zrobię ci krzywdy. Są tu jakieś inne androidy?
Inne androidy? Nie. Ralph jest tu sam.
Oj, sorry. Mikrofon się nie wyciszył. Trochę mam problem z tym.
Z Stream Deckiem mi się powaliły ikonki. Także sorry za ten klaśnięcie, ale myślałem, że zdąży mi się wyciszyć mikrofon.
Connor, co ty tam do diabła wyprawiasz?
Idę, poruczniku! Czy ktoś jest na górze?
Nie. Skądże?
Chyba są pod tutaj. Pod schodami. No. Którędy ty idziesz, Connor? Kupiałeś czy co? No to. No co jest? Czemu nie mogę znaleźć? Hamować? Sorry, nie wiem, czy było słychać znowu kaszlnięcia. Mi się tutaj ciekało wszystko. Ale już chyba powinno być dobrze.
Connor, co ty robisz? Znalazłeś coś?
Nie. Nie ma. Nikogo.
Tak, no przecież od razu ci mówiłem. Spadamy stąd.
Oj, lagi znowu.
Dzięki.
Chroń dziewczynkę. Ludzie nie mogą jej znaleźć.
To trzeba by iść na górę. Po spróbę. Jezu, ile tutaj jeszcze mogło trwać. Myślę, że to jest linia tej. Tego. Honora. Ale ja już na dzisiaj wam dziękuję i do następnego odcinka. Hej!